Jakby jeszcze było za mało sera, to dosypuję jeszcze parmezanu. I może jeszcze trochę Flaming Hot Cheetosów. Wow. Hejka wszystkim, znowu widzimy się na mukbangu i dzisiaj podpowiadamy sobie na różne spicy, mocne pytania. I będziemy sobie jeść. Babo albo chłopie, zapraszam Cię, weź sobie też coś do jedzonka i lecimy z pierwszym pytaniem.
Czy masz albo czy miałaś depresję?
Kwestia jest taka, że mi się wydaje i ja czuję, że jest coś ze mną nie tak i wiem, że powinnam jak najszybciej iść do psychologa. Najpierw się w ogóle zbadać, czy cokolwiek mi dolega, ale ja mam jakieś obawy po prostu przed tym na tyle duże, że dalej nie poszłam, ale wiem, że w najbliższym czasie już, już jestem tak blisko, żeby iść, już po prostu wielkimi krokami jestem u tego, <laughs> u tego psychologa. Trochę się obawiam, wiem, że nie ma czego i wiem też, że mi to ym, na pewno pomoże, takie wygadanie się, to będzie osoba obiektywna, na pewno mi dużo będzie mogła doradzić. No i to jest moja odpowiedź.
Osoba z internetu, na której się najbardziej zawiodłaś.
Hmm. No myślę, że Julka. Mimo to, że mam teraz z nią e, kontakt, no to Julka, bo jednak żadna influencerka, z którą się kolegowałam, nie zrobiła mi takiej przykrości jak w te rok temu, w sumie nawet zaraz będzie dwa lata. No bo to była ta sytuacja, o której już wszyscy wiecie, czyli w okresie mojej walki. Już minęło też sporo czasu, więc my z Julką teraz e, żyjemy w takich e, no, normalnych stosunkach koleżeńskich, jesteśmy po prostu znajomymi, które czasem się spotykają, czy to na nagrywki, czy ja występuję u Julki na koncercie. Nie jest to nie wiadomo jaka przyjaźń, no bo faktycznie e, my z Julką miałyśmy swoje wzloty i upadki. Myślę, że ciężko będzie nam się zaprzyjaźnić jeszcze, ale lubię się z nią czasem spotykać, lubię sobie z nią pogadać. Jest dla mnie taką dobrą koleżanką. Też Julka za tą sytuację mnie wiele razy przepraszała, my wiele razy o tej sytuacji rozmawiałyśmy, więc też nie chcę do końca życia się na nią gniewać. To jest bez sensu. Powiem Wam szczerze, że tak kocham buldaka. Uff, tutaj taki zapiekany. <gasps> Mhm.
Dlaczego nie obserwujesz Patrycji Mołczanow na Instagramie?
Tak szczerze, wypowiedziałam się o niej na odcinku u Murcix, no to Patty wtedy mnie odobserwowała. Po odcinku, jak powiedziałam, że wkurza mnie internetowo, że mnie irytuje, Patty mnie wtedy odobserwowała, no ja to zauważyłam, no i też ją odobserwowałam, po prostu. Nie mamy już ze sobą nic wspólnego, nie interesuje mnie zbytnio jej content. Jej, jej pewnie też, skoro mnie odobserwowała. No i w sumie tyle, nic wielkiego.
Czy podczas waszego związku któreś zwątpiło w uczucie?
O kurde, mocne pytanie, grubo lecisz. Powiem w ten sposób. W związku również są wzloty i upadki, tak jak w każdej relacji. I mamy pewnie bardzo dużo przeróżnych myśli i jedna połówka i druga połówka, więc na pewno było przynajmniej raz takie zwątpienie, chociaż w uczucia nie do końca, bo ja zawsze wiem i wiedziałam, że kocham Pedra i to się absolutnie nie zmieniło, więc nie było czegoś takiego, że wątpiłam, czy go kocham. No to to absolutnie nie, bo ja wiem, że go bardzo, bardzo kocham, ale jakbym miała mówić w kontekście, czy pomyślałam o zerwaniu, bo były gorsze momenty, no to tak, tyle. Bo wiecie, jak jesteśmy razem dwa lata, dosłownie prawie chyba dwadzieścia cztery na dobę i razem pracujemy i razem mieszkamy od początku naszego związku, więc ta relacja jest na tyle intensywna, że trochę mamy czasem siebie dość. I już jesteśmy na takim etapie, gdzie już chcemy więcej wychodzić do ludzi właśnie, jest to nam bardzo potrzebne. Ostatnio jak i ja, i Pedro gdzieś wyszliśmy sami, to też trochę tak odżyliśmy. My o tym wiedzieliśmy od początku, bo teraz ktoś może napisać, no tak, no bo dla relacji zdrowe jest czasem opuszczanie siebie. To jest fakt, u każdego jest inaczej. My akurat przez jakiś czas mieliśmy tak, że chcieliśmy ze sobą spędzać tyle czasu, a skoro chcieliśmy, no to spędzaliśmy. Na ten moment już trochę coraz częściej się oddzielamy, ale tak zdrowo myślę. No i, no i co? Podsumowując, żyje nam się dobrze, myśli są różne, ale w ogóle warto rozmawiać z tą drugą osobą o tych swoich uczuciach. Uczuciach też. Żeby wiedziała, a nie żeby coś ukrywać.
Kochaś, nie zjesz tego całego buldaka, więc się poczęstuję.
To weź jeszcze sobie kurczaczka, dobrze? Kurczaczek. Proszę, kochanie. Ja odpowiadam na wszystko. Nie mam żadnych tajemnic, nie mam nic do ukrycia, jestem z wami szczera, widzowie, wy o tym wiecie.
Dlaczego twój sklep Mones jest zamknięty?
Trochę musiałam zrobić ostatnio krok w tył, jeżeli chodzi o całą moją działalność w internecie i w ogóle różne projekty, które robiłam, też gdzieś tam poszły na razie na bok. Było dużo problemów na różnych płaszczyznach. Byśmy tu siedzieli do jutra, gdybym wam to miała opowiedzieć całe, ale tak w skrócie, zwięźle i na temat. Miałam ciężki bardzo okres w swoim życiu. Yy, były jakieś tam dramki, nie dramki, to się wszystko skumulowało. Ja też zaczynam teraz bardzo mocno dojrzewać i czuję to, że bardzo różnie się teraz, w ogóle mój mindset, moje podejście, moje wartości, a dwa lata temu. I to się cały czas zmieniało i się zmienia. Bardzo dużo spraw zrozumiałam, też z pomocą innych ludzi stwierdziłam, że taki krok w tył też jest czasem potrzebny, to nie jest żaden wstyd, jeżeli robicie w swoim życiu jakieś swoje projekty, jakieś swoje rzeczy i, i nie wiem, pomyślicie, że okej, to jest ten moment, że, że chyba muszę troszeczkę przystopować i zadbać o swoje zdrowie psychiczne. Zróbcie to. To nie jest żaden wstyd, nie przejmujcie się, co powiedzą wasi koledzy z branży, absolutnie. No i teraz mi o wiele lepiej, wiem, że to była dobra decyzja, teraz sobie na spokojnie zaczęłam fajnie planować YouTube'a, robię sobie YouTube'a i powoli kolejne kroki, tutaj muzyka, później pewnie, mam nadzieję, otworzy się znowu ten sklep Mones, bo włożyłam w niego całe serducho i będą dalsze projekty. Mm, żeby zrobić krok w przód, trzeba zrobić dwa w tył. I to jest fakt. Trzeba też się umieć przyznać do porażek, ja się dopiero uczę, ja jestem bardzo młoda, ale już coraz bardziej ogarnięta, uwierzcie mi.
Czy miałaś kiedyś jakąś relację z influencerem? Chodzi o relację miłosną.
Okej. <laughs> Jest to mocne pytanie. Szczerze to miałam wiele relacji, znaczy wiele, już bez przesady. Kilka relacji miałam z influencerami. No, były chyba z trzy osoby, ale to były bardziej takie przelotne znajomości, a jedna z nich była taka naprawdę konkretna. I w ogóle to jest mocne, o tym nigdy nie mówiłam, ale myślę, że możecie się dowiedzieć. Nie powiem wam, kto to jest, ale był to bardzo duży influencer. Miałam z nim relację dosyć długo, ponad pół roku. Ja wtedy w ogóle nie byłam nigdy w związku, więc dla mnie taka relacja była bardzo... Angażowałam się bardzo w tą relację, w przeciwieństwie do drugiej strony i byłam, w sumie to byłam trochę w toksycznej, nawet nie trochę, byłam naprawdę w bardzo toksycznej relacji, uważam, z tą osobą. Ja sobie zdałam dopiero z perspektywy czasu z tego sprawę, że to było bardzo krzywdzące dla mnie, tym bardziej, że jako osoba, która nigdy nie była w związku i potrzebowała takiej bliskości, a ta druga strona dawała mi tą bliskość, to było to ciężkie, bo dobra, opowiem wam, opowiem wam. My zaczęliśmy się mm, coraz lepiej dogadywać z tą osobą, coraz częściej spędzać ze sobą czas. No, żyliśmy w bardzo bliskich stosunkach. Wezmę sobie chrupeczkę jeszcze. No i później zaczęło się to robić coraz dziwniejsza ta relacja po prostu. I osoby w moim otoczeniu, jakieś moje przyjaciółki, yy, znajomi, widzieli, że ta relacja jest bardzo dziwna. Ja w ogóle też się bardzo przywiązuję do ludzi, więc dla mnie to było mega ciężkie. Wyglądało to tak, że wiecie, ta osoba mówiła mi, że się przyjaźnimy, że jestem jego najlepszą przyjaciółką, a zachowywała się tak, jakbyśmy byli w związku. Czyli wiecie, ktoś wam mówi, że jesteśmy przyjaciółmi, ha, ha, ha. No to był friendzone w sumie. A wiesz, a zachowywaliśmy się totalnie jak para. Jak teraz o tym rozmawiam, to wracają te emocje trochę. No i wiecie, były jakieś telefony, zazdrość. Ja też w ogóle bardzo, bardzo się angażowałam w tą relację, dbałam o tą osobę. No a ja byłam źle traktowana, uważam. Też ta relacja na pewno nauczyła mnie życia w relacji, bo nigdy nie byłam w takiej relacji, a jak nagle zostałam rzucona, przynajmniej ja sobie tak tłumaczę, jak Zostałam rzucona na głęboką wodę i zobaczyłam, jak to może wyglądać. I teraz jestem w relacji, która uważam, że jest po prostu takim kontrastem. To jest niebo a ziemia. Czajcie, śpicie z typem w łóżku, nie że cimci rimci mi te sprawy, tylko normalnie śpicie codziennie razem ze sobą przytuleni, a on jeździ do innej dupy i sobie z nią spędza czas. No mega przykre. I ja o tym wiedziałam, to było trochę ukrywane tak przede mną, no ale się dowiadywałam, nie? I mimo to okej, nie byliśmy razem, ja nie mogłam mieć pretensji, ale było mi mega przykro, no bo ja się mega zaangażowałam. To, co oglądałam filmy, spałam w jednym łóżku, przytulaliśmy się, no spędzaliśmy mnóstwo, mnóstwo czasu, po czym zniknął i tyle. Byłam cały czas w takim friendzonie ponad pół roku, czajcie to. Pisał do mnie w bardzo manipulujący sposób, jak coś mu się nie spodobało, jakieś moje zachowanie, to naprawdę, ale to, to wiecie, to nie było moje zachowanie jakieś straszne, tylko to było dosłownie jakaś mała rzecz i, i wiesz, i on po prostu jakieś wiadomości typu, że ja jestem najgorsza, myślał, że się przyjaźnimy, no wiecie, takie typowe mani- manipulacyjne gadki. O nic, naprawdę. I w ogóle gorsze tam rzeczy było, tylko ja teraz nie pamiętam, bo to już było jakiś czas temu. Bym musiała to sprawdzić, a nie chcę tego sprawdzać, szczerze, nie chcę czytać tych wiadomości znowu. Ale no było grubo. Dobra, już przejdźmy do kolejnego pytania, bo
Jak znaleźć motywację?
mi też jest ciężko często znaleźć motywację, naprawdę, uwierzcie mi. I myślę, że każdemu człowiekowi na tym świecie, ile razy ja mam tak, że leżę w łóżku i po prostu nie mam ochoty. Nie mam ochoty na nic, po prostu leżę i mam ochotę tak leżeć cały dzień, naprawdę. Ja, wiecie co sobie wtedy myślę? Że skoro to jest takie niby typowe gadanie, ale zastanówcie się głębiej nad tym typowym gadaniem, że faktycznie mamy jedno życie i nie chcę leżeć jako staruszka na łożu śmierci i pomyśleć sobie, Boże, ale miałam nudne życie, albo nie zrobiłam tego, nie zrobiłam tego, jest mi przykro, albo nie wiem, nie poleciałam tam, nie poleciałam tu, nie zrobiłam czegoś, żeby było to. Nie chcę y, po prostu, jak będę przed śmiercią, żebym wspominała życie tak nijak. Nie chcę po prostu żałować y, niczego, a wiem, że gdybym bez motywacji leżała dzień w dzień w łóżku yy, i by mi się nic nie chciało, to bardzo smutno bym przeżyła to życie. I nawet jak czasem nie mam motywacji, to właśnie przypominam sobie o tym, że kurde, mam tylko jedno życie, ja chcę zrobić jeszcze tyle rzeczy, a żeby zrobić na przykład, nie wiem, żeby wydać płytę, no to muszę jeszcze zrobić to, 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 to. Żeby być piosenkarką, muszę zrobić jeszcze to, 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 to i to. Żeby lecieć do Stanów, też muszę w, zrobić to, to i to, żeby w ogóle mieć pieniądze, żeby tam polecieć. Takich właśnie rzeczy, które ja chcę zrobić, jest milion, a żeby zrobić te milion rzeczy, to ja muszę zrobić jeszcze jakieś inne punkty, nie? Więc jak ja sobie to wyobrażam, to wiem, że okej, jestem jeszcze młoda, mam czas, mogę to teraz robić i chcę to robić, bo chcę przeżyć to życie w stu procentach.
Kiedy w końcu zmienisz profilowe?
Już niebawem. Wyczekujcie początku roku, bo wtedy będzie bardzo dużo zmian. Wiecie, z czego jestem dumna? Ja wam powiem. Usiądź se, tak, pewnie siedzisz.
Yy, ja ci powiem, zawsze byłam mega niezorganizowaną osobą, leniwą. Ja na przestrzeni roku, dwóch tak bardzo zmieniłam swoje podejście, że to jest szok. Ja teraz mam naprawdę, bo kiedyś tylko gadałam, a nic nie było ogarnięte i wszystko było takie, że sobie gadałam, a nic z tego nie było. Mam cały rok zaplanowany, cały początek roku i nie mogę się doczekać, aż wszystko zobaczycie, bo będą różne zmiany, yy, projekty, nie projekty, teges, <laughs> więc musicie śledzić, bo mega, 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 mega się jaram.
Jak dogadywałaś się z uczestnikami sabotażysty poza kamerą?
Ciekawe pytanie. Ja tam byłam tylko jeden dzień, więc ciężko będzie mi yy, na to odpowiedzieć. Znaczy ciężko, no po jednym dniu coś tam można wywnioskować. Nie zdążyłam nawet chyba z wszystkimi pogadać tak sam na sam, ale yy, naprawdę w porządku ludzie. Naprawdę dobrze się tam przez pewien czas czułam, przez pierwszą połowę dnia, później tam coś mi po prostu tam sprawiło przykrość i tak dalej, no nieważne. Chodzi o to, że ja pierwszy raz po dwóch latach związku rozstałam się z Pedrem, pojechałam gdzieś sama, do osób, których w ogóle nie znałam, byłam w programie, gdzie musiałam robić zadania, to wszystko było dla mnie bardzo, bardzo ciężkie, męczące i takie przytłaczające. Więc każda jakaś najmniejsza rzecz była dla mnie, sprawiała mi przykrość i była dla mnie ciężka po prostu, ale tak czy siak, jakbym miała oceniać uczestników, to naprawdę są w porządku. Poznałam pierwszy raz tanderów i oni też są naprawdę fajni, tacy pozytywni. Jedyne co, to właśnie to, to co mówiłam już na przepytankach, że była jakaś tam sytuacja z Fausti, on nawet pewnie o tym nie wie, mi się wydaje, bo to jest pewnie taki sposób bycia. Ja może też coś za mocno odbieram, ale ja jestem po prostu taka bardzo nadwrażliwa. Im jestem starsza, tym ja jestem większą panikarą, jestem bardziej wrażliwa. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale tak jest. Dobra, znalazłam jeszcze fajne ostatnie pytanie. Z jakim influ nigdy nie podjęłaś, nie podjęłabyś współpracy? Ciekawe pytanie, zastanawiałam się nad tym chwilę i powiem Wam szczerze, że jest to Fagata i nie mam do niej nic prywatnie, bo w sumie to jej nie znam teraz, kiedy się z nią kolegowałam z trzy lata temu. Dobra, nie znam jej, ale z tego, co teraz e, słyszę, to, to dalej jest taka, jak była kiedyś, czyli jest po prostu git, taka do pogadania, e, pomocna, więc z tym nie miałabym problemu. Ale jeżeli chodzi o wspólne robienie kontentu, to raczej nie, bo mamy tak zupełnie różne treści, które publikujemy, żebyśmy się totalnie... Chyba bym nie chciała, po prostu. Ra- raczej bym, raczej bym nie chciała, ale jeżeli chodzi o Agatę w internecie, no to niestety nasze treści, które wrzucamy, są tak różne, że raczej nie chciałabym się krosować, chyba że nie wiem, zrobić przepytanki i się pogadać, co tam u niej, czy, czy cokolwiek, chociaż no nie wiem, nie wiem, bardziej, bardziej no nie, nie za bardzo. Agata teraz, wiecie, jest mocną bad bitch babką, która trafia głównie do starszych, a ja jestem jeszcze tą family friendly Moniką Kociołek.
Monika Kociołek i family friendly trochę się nie, nie łączy, ale no na pewno jestem, du jestem dużo bardziej family friendly niż Fagata, no to zdecydowanie. No ja też teraz mam inny kierunek w internecie, ona ma zupełnie inny, więc dlatego wybieram tutaj Fagatę. I tym pytaniem kończymy tego mukbanga. Jak chcecie więcej albo jak chcecie z kimś, no to koniecznie piszcie w komentarzu. Kocham Was i widzimy się w kolejnym filmie. No i łapkę zostawcie, dobrze? Dla Moniczki.